Dzień dobry. Nazywam się Natalia Lewandowska, jestem profesjonalnym psychoterapeutą. Ukończyłam studia podyplomowe psychoterapeutyczne na Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego. Z wykształcenia jestem również pedagogiem. Staram się nieustannie rozwijać i podnosić swoje kompetencje, biorąc udział w licznych szkoleniach i kursach. Jestem również coachem i hipnoterapeutą. Metody, którymi pracuję, są dostosowane do każdego indywidualnie, dlatego że każdy człowiek jest wyjątkowy. Pomaganie jest moją wielką pasją od wielu, wielu lat. W moim doświadczeniu zawodowym mam również pomoc osobom osadzonym, doświadczającym przemocy, uzależnionym. Zapraszam Cię serdecznie do kontaktu i do pracy ze mną, dlatego że głęboko wierzę w to, że życie może być jasne i spełnione. Mogę Ci w tym pomóc. Dziękuję i zapraszam.